Co dla zwykłego konsumenta oznacza hasło zrównoważona wołowina?
Znaczy, dla zwykłego konsumenta hasło zrównoważona wołowina oznacza bardzo dobrą jakość, ale również produkcję w sposób zrównoważony. To oznacza produkcję z zachowaniem dobrostanu zwierząt, z redukcją emisji gazów cieplarnianych, z monitorowaniem antybiotyków i zmniejszaniem użycia antybiotyków, z zapewnieniem ekonomiki gospodarstw rolnych, które powodują zrównoważoną wołowinę, z również kwestiami związanymi z prawem pracy, czyli zmniejszeniem wypadkowości, ograniczeniem wypadkowości. I no jest to cały jak gdyby taki ośmiopriorytetowy element, który wprowadza globalny okrągły stół w zakresie zrównoważonej wołowiny, europejski okrągły stół w zakresie zrównoważonej wołowiny oraz nowo powołana przy Ministerstwie Rolnictwa przez kluczowe, duże organizacje rolnicze Platforma do spraw zrównoważonej wołowiny.
Czy polska wołowina, taka jaka trafia między innymi do McDonald's, do sieci McDonald's, ma jeszcze dużo do zrobienia, mówiąc kolokwialnie, żeby osiągnąć ten szczytny pułap już wołowiny dobrej dla dobrostanu zwierząt, dobrej, jeżeli chodzi o antybiotyki i dobrej przede wszystkim smakowo dla konsumenta, bo mówi się, że nasza wołowina jest już teraz wyśmienita.
Nasza wołowina pod względem jakości i smaku jest wyśmienita. Polska wołowina jest bardzo dobra. Natomiast w tej chwili podejmujemy kolejne kroki. Na przykład nasz główny dostawca, właściwie jedyny dostawca w Polsce OSI, dostarcza nam całkowicie polską wołowinę. I na przykład w tym roku zaudytuje 8,5 tysiąca gospodarstw nowym systemem audytu Cultivate, który zawiera 42 pytania odnośnie zrównoważonej wołowiny, a w ciągu 3 lat będzie to 24 tysiące gospodarstw. Tak naprawdę można powiedzieć, że my w tej chwili już wdrażamy te wszystkie procedury i to są najnowsze procedury rekomendowane przez właśnie Europejski Okrągły Stół Zrównoważonej Wołowiny i Globalny Okrągły Stół Zrównoważonej Wołowiny.
Czy to jest, przepraszam, czy to jest plan mniej więcej na 3 lata do przodu?
Znaczy ten plan się już realizuje, także on już rozpoczęła się jego realizacja w tym roku. Natomiast 3 lata są potrzebne, żeby praktycznie wejść cały cykl. Natomiast mówię, 8,5 tysiąca gospodarstw już jest bardzo dużo, także już będziemy mogli mówić, że te 8,5 tysiąca gospodarstw przeszło te audyty.
W tym planie zrównoważonej wołowiny, w którym miejscu jest McDonald's?
Znaczy my jesteśmy w ogóle odbiorcą, odbieramy na rynku polskim 12 tysięcy ton wołowiny, polskiej wołowiny, najlepszej jakości. I ten element zrównoważonego rozwoju w ogóle wpisuje się w naszą strategię globalną i strategię McDonald's Polska, Care for Good. I jest bardzo ważnym elementem, oprócz takich elementów jak zmiana opakowań pod kątem recyklingu materiałowego oraz na przykład redukcja gazów cieplarnianych.